Witajcie kochani bardzo serdecznie na kolejnym materiale na Ziemniaczanym Polu Komisarza Seva i kolejnym naszym spotkaniu, które było przekładane nie raz, nie dwa, ponieważ dziś chciałem co nieco pogadać na temat nadchodzących, zakładam, znak zapytania, filmów gwiezdnowojennych. I jest to materiał, który będzie dotykał różnych aspektów tego zagadnienia, tak więc oczywiście spis treści jest i do niego odsyłam, jak i również będzie to taki materiał bardziej przemyśleniowo-dyskusyjny. Nie będzie tutaj jakoś bardzo dużej ilości twardych danych, bo i tak już większość z tych informacji, które tutaj będę podawał, już zdarzyła się jakiś czas temu i wszystkie serwisy informacyjne gwiezdnowojenne i nie tylko o tym dały znać. Tak więc generalnie rzecz ujmując, tutaj jest bardziej takie moje podzielenie się wrażeniami. I z jednej strony oczywiście przykro mi, że ten materiał tak późno się pojawia, a z drugiej strony wyszło to nawet na dobre, bo dosyć sporo innych istotnych informacji się pojawiło w międzyczasie, więc będzie można je oczywiście tutaj omówić. Tak więc moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na może tu nieco dłuższe, zobaczymy jak to wyjdzie, przemyślenia komisarza Seva, jeżeli chodzi o nadchodzące, miejmy nadzieję, filmy gwiezdnowojenne. I zacznijmy sobie w pewien sposób od krótkiego przeglądu najważniejszych takich nagłówków czy informacji, które pojawiły nam się przez ostatni jakiś czas, a plotek tak naprawdę, bo nie oszukujmy się, cały czas nie dostaliśmy żadnej oficjalnej zapowiedzi, żadnych oficjalnych informacji, jeżeli chodzi o filmy gwiezdnowojenne. No za chwilę Celebration, więc tam pewnie coś dostaniemy, ale o tym do tego przejdziemy. Natomiast ja sobie będę korzystał ze małej ściągi, którą pozwoliłem sobie ściągnąć z fanpage'u, ze strony na Facebooku Jedajka, która całkiem nieźle podsumowuje tego różnego rodzaju rzeczy, więc pójdźmy chronologicznie względem tego, co się wydarzyło. Mianowicie jakiś czas temu pojawił się artykuł od Variety, magazynu branżowego, powiedzmy, związanego z filmami i tak dalej, który informował nas co nieco o stanie, o statusie poszczególnych filmów. I pierwszy to jest film od Kevina Feige, który jest szefem MCU, który miał tworzyć jakiś film i on ten film, ten pomysł podobno trafił do pewnego rodzaju limbo, czy też powiedzmy do zapomnienia. Film raczej nie powstanie. Kolejnym punktem jest Patty Jenkins od Rogue Squadron, która miała być, ale ostatecznie nie będzie i prawdopodobnie no już nie ma żadnych szans na to absolutnie w żaden sposób. Natomiast Taika Waititi, jego film ma się jak najbardziej dobrze, jak i również ma on sam jako aktor wystąpić w swoim filmie, co nie jest w żaden sposób zaskakujące. Idąc po kolei, po pierwsze, nigdy jakoś w sumie nie wierzyłem w cudzysłowie w ten film Kevina Feige'ego, bo jakby on jest producentem MCU, ma już na tyle na głowie, że co najwyżej no, raczej by nie reżyserował, raczej by nie pisał, no może by jakoś tam produkował ten film, ale zawsze było ciężko mi w to uwierzyć i absolutnie nie jestem zdziwiony, że on ostatecznie do niczego nie dojdzie. Rogue Squadron od Patty Jenkins, no to nie jest moja opinia o Patty Jenkins, o jej twórczości i tak dalej, ale cała ta sytuacja jest żałosna, bo pamiętajmy, że dostaliśmy teoretycznie teaser, znaczy Trailer do produkcji tego filmu, tak, gdzie Patty Jenkins opowiada o swoim ojcu, że będzie robiła ten film, wsiada do X-Winga i tak dalej, i tak dalej. No i z tego nic nie wyszło. I bardzo mi się zawsze rozbraja informacja, kiedy jakiś czas później dostaliśmy informację, że no, bo nie mogliśmy dogadać się z nią terminów, jeżeli chodzi o to, kiedy ona kręci inne rzeczy. Co jest dla mnie żałosne, no ale generalnie film trafia do niewiadomo. Natomiast Taika wygląda na to, że cały czas jest produkowany ten film i cóż, musimy czekać do Celebration, żeby ewentualnie albo później przekonać się, czy rzeczywiście tak się stanie. Następnie dostaliśmy newsa, który w pewien sposób był dosyć standardowy dla Lucasfilmu, ale wzbudził oczywiście pewnego rodzaju sensację w jedną i w drugą stronę. Mianowicie Damon Lindelof i Justin Britt Gibson nie pracują już nad kinowymi Gwiezdnymi Wojnami. I tutaj się troszeczkę, że tak powiem, fabuła komplikuje, ponieważ oni w styczniu oddali powiedzmy pierwszy wzór scenariusza i odeszli z firmy. Pamiętajmy, że to jest ten film, o którym krążą plotki od jakiegoś czasu, że ma zaprezentowany zostać, czy ma mieć premierę w grudniu 25, czyli 2025, który ma teoretycznie opowiadać o wydarzeniach po epizodzie 9. No i oczywiście tutaj cała, powiedzmy, pula plotek się pojawiła i tak dalej. I tu jest... Trafiłem na dwa głosy. Z jednej strony oczywiście są ludzie, którzy no, po prostu pokazują, że jest to kolejna wpadka Lucasfilmu, kolejna nieudana rzecz, kolejna rzecz, która nie wypali i generalnie i tak skasują i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej jednak strony, jeżeli jest to film, który ma być pod koniec 2025 roku, mamy 2023 pierwszy kwartał. I z kolejnych plotek, które nam się pojawiły, ma rozpocząć się jego produkcja, czy jego kręcenie na początku 2024 roku. Więc teoretycznie mamy jeszcze plus minus 9 miesięcy, żeby ten scenariusz dopracować. Z drugiej strony również natrafiłem na wypowiedzi osób bardziej ogarniających temat niż ja, że zdarzają się tego rodzaju sytuacje, że w branży to nie jest tak, że jeden scenarzysta siedzi od początku do końca przy filmie. Nie musi tak być. To nie jest obowiązek, to nie jest konieczne i po prostu jeżeli skrypt pierwotny jest ok, w porządku, to potem przychodzi ktoś inny, żeby go dopracować i dostosować. Biorąc pod uwagę, że mamy te kilka miesięcy do 2024 roku, jest to może nie tyle pewne, prawdopodobne, co ma to jakiś sens, że rzeczywiście możemy pójść w tą stronę. No i tutaj kilka dni później pojawia nam się informacja, iż niejaki Steven Knight, znany głównie z serialu Peaky Blinders, przejął pisanie nowych Gwiezdnych Wojen po właśnie Lindelofie i Britt Gibsonie. Źródło Variety, więc znów raczej dosyć sprawdzona informacja, więc mamy szansę na to, że rzeczywiście scenarzysta dopracuje to, co już dostał, bo też bierzmy pod uwagę, że prawdopodobnie nie ma nie ma, powiedzmy, nie zaczyna od samego początku, tylko ma jakiś chociaż przynajmniej podstawowy szkielet. No i przechodzimy do ostatniego newsa, który łączy nam się z dwoma poprzednimi, mianowicie Bob Iger, bo pamiętajmy, że przez jakiś czas, że kiedy Gwiezdne Wojny zaczynały od Disneya się pojawiać, to Bob Iger był szefem Disneya, potem przez jakiś czas był Bob Chapek, no i teraz Bob Iger znowu wraca na to stanowisko i ma podobno, rzucił on pewnego rodzaju ultimatum czy informację do Lucasfilmu, mianowicie na Celebration mają zostać zapowiedziane nie jeden, nie dwa, tylko aż 3 filmy gwiezdnowojenne. Jakie? No zakładam, że Lindelofa, mówiąc tak w uproszczeniu, w skrócie, Taikiego, no i jakiś trzeci. Niby krążą jakieś plotki, jaki to może być, ale szczerze mówiąc nawet nie wiem, zakładam, że powiedzmy są te trzy. Po drugie, Lucasfilm ma się skupić na Gwiezdnych Wojnach, ma odpuścić sobie Willow, ma odpuścić sobie Indiana Jonesa, no to już jest jakby osobna kategoria. No i niby los Kathleen Kennedy zależy od tego, że czy film Gwiezdnowojenny pojawi się w 2025 roku, czyli znów ten po epizodzie 9 prawdopodobnie w grudniu. Co wszystko wskazuje nam na to, że rzeczywiście ręce na pokład i zaczynamy pracę w tym kierunku. Oczywiście Kathleen Kennedy, czy odejdzie, czy nie odejdzie, no to już są zupełnie spekulacje, które trwają praktycznie od samego początku, kiedy ona jest szefową Lucasfilmu. Generalnie rzecz ujmując, gdybym nagrywał ten materiał 2 tygodnie temu albo tydzień temu nawet, to mielibyśmy mniej tych informacji. Jak widać, naprawdę, naprawdę sporo się tego dzieje i jest ten szum. Naprawdę wątpię, żeby na Celebration albo na jakiejś innej imprezie Disneyowej w drugiej połowie roku żadna informacja się nie pojawiła, bo rzeczywiście chyba dochodzimy już powoli do tego poziomu, że pomijając śmieszki, pomijając nabijanie się i tak dalej, i tak dalej, jest decyzja czy to Lucasfilmu, czy też odgórna Disneya, żeby jakiś film wypuścić, żeby w pewien sposób ruszyć z tym do przodu. Czy to było zaplanowane, czy nie było zaplanowane, już jest zupełnie inna sprawa, ale jak widzimy, naprawdę, naprawdę sporo się tego dzieje i moim zdaniem w którąś stronę to chyba jednak ostatecznie zmierza i na tegorocznym Celebration jest bardzo prawdopodobne, że coś mniej lub bardziej, ale jednak filmowego dostaniemy. No dobrze, ale teraz oczywiście możemy sobie zadać pytanie, o czym miały być te filmy? No bo koncepcja w pewien sposób spin-offów pojedynczych po porażce Hana Solo no, nie przyjęła się w żaden sposób i raczej nie ma szansy, żeby ta koncepcja powróciła do nas. Raczej nowej trylogii też nie możemy się spodziewać, bo znaczy, nie to, że nie możemy się spodziewać, ale jest mało najzwyczajniej w świecie prawdopodobne, że dostaniemy epizod 10, 11, 12, bo no, nie pasuje mi to. Jakoś najzwyczajniej w świecie nie może mi to podejść w ten sposób. No i tutaj wchodzą oczywiście plotki dotyczące tego filmu Lindelofa. Ja będę mówił Lindelofa, co prawda to już nie jest jego film, ale żeby było dla jaśniejszego wyjaśnienia.
które mają się dzieć po epizodzie 9. I jest kilka rzeczy, które wskazują na to, że rzeczywiście to może mieć sens. Po pierwsze, aktorzy związani z trylogią sequeli w pewien sposób wypowiadali się, opowiadali, że no gdzieś tam mogliby wrócić, chcieliby ewentualnie wrócić i tak dalej. To oczywiście jest standardowe gadanie aktorów, więc to nie jest żaden wskaźnik. Z drugiej strony, po epizodzie 9, jeżeli chodzi o świat Gwiezdnych Wojen, absolutnie nic się nie dzieje. Jakby mamy całkowitą ciszę, mamy całkowity spokój, a nie ma książek, nie ma komiksów, mamy otwartą przestrzeń, na której możemy wypełnić wszystko. No i jeżeli mamy się rzeczywiście trzymać tego okresu, który wydaje się najbardziej prawdopodobny, bo też plotki mówiły, że jeżeli ten film by się przyjął, to ewentualnie byłby kontynuowany w następne, czyli nie wiem, czy to byłaby kolejna trylogia, nie trylogia, ciężko jest mi powiedzieć, ale załóżmy na potrzeby dzisiejszej dyskusji, że rzeczywiście to będzie po epizodzie 9, że będziemy mieli coś, co dzieje się po zniszczeniu ostatecznym, zakładam, Palpatina. I o czym to może być? Bo tak naprawdę pomysłów i tematów, które można tam wcisnąć, jest gigantyczne. Po pierwsze, patrząc na to, w jakim stanie jest galaktyka po wydarzeniach z The Rise of Skywalker, no jest burdel. Jakby mieliśmy nową republikę, nowa republika została zniszczona, przyszedł nowy porządek, czy tam Final Order, one też zostały zniszczone i tak naprawdę możemy tam wcisnąć wszystko. Możemy wcisnąć wszelkiego rodzaju wątki polityczne dotyczące, że nie chcemy nowej Republiki 3.0, że chcemy, powiedzmy sobie, radzić samodzielnie, mamy jakieś pozostałości imperialnych, mamy pozostałości piratów. Tego jest tutaj oczywiście mnóstwo, ale to są tematy ogólnikowe. Znaczy, to są tematy, które mogłyby całkiem przyjemnie wybrzmieć w książkach, w komiksach, ewentualnie w serialach animowanych czy aktorskich, ale nie oszukujmy się, w serialu, w filmie, jeżeli już miałby być, no to musi być coś głównotematycznego, czyli coś z mocą. No i tutaj oczywiście na pierwszy rzut wychodzi Rey i jej kontynuowanie dziedzictwa Jedi. Co to miałoby być? Budowa nowego zakonu Jedi, odbudowanie tego, próbowanie połączenia filozofii Jedi z prequeli i wniosków wyciągniętych po sequelach. Ciężko jest mi powiedzieć. Dobrą rzeczą na pewno jest to, że tak naprawdę sky is the limit. Nie mamy ograniczeń, nie mamy ograniczeń narzuconych przez jakieś książki, nie mamy ograniczeń narzuconych przez jakieś seriale, czy cokolwiek z tego typu rzeczy, więc o czym to się może dziać? O czymkolwiek. Oczywiście to jest to jest to główne podejrzenie. Te plotki, które krążą na temat epizodu 9,5, jeżeli tak to mogę nazwać, czy też filmu Lindelofa, ale jeżeli zastanowimy się, jakie inne mogą być tematy związane z filmami gwiezdnowojennymi, no cóż, jest The High Republic, które podobno jest naprawdę pozytywnie przyjmowane i mamy już Acolyte'a, który nie tyle dzieje się w okresie The High Republic, co wiąże się z The High Republic, więc jeżeli rzeczywiście z jednej strony on by dobrze był przyjęty, jak i również jeżeli książki i komiksy nadal byłyby dobrze przyjmowane, a mam nadzieję, że będą, to może tam coś zostanie wciśnięte. Ciężko jest mi powiedzieć. Film Taiki, nie mam bladego pojęcia, gdzie jest, kiedy może być, o czym może być i Trochę powiem wam szczerze mówiąc, kiedy nad tym się zastanawiam, nie mam takich pewnych rzutów. Nie jestem, po prostu nie wiem, w którą stronę miałyby zmierzyć te Gwiezdne Wojny. I z jednej strony to jest przyjemne, bo autentycznie liczę na to, że zostanę w jakiś sposób pozytywnie zaskoczony, że będzie coś, czego się nie spodziewałem. Z drugiej strony jest to predyspozycja, daje nam to pewnego rodzaju pole do działania na tej zasadzie, że możemy zrobić coś nowego, możemy coś, ja wiem, że w Lucasfilmie nie znają prawdopodobnie tego słowa, ale zaplanować. Możemy zaplanować sobie ten film, kolejne filmy, jakąś trylogię, kwadrologię, cokolwiek. Jest generalnie rzecz ujmując takie, że odetchnęliśmy nieco po epizodzie 9. Może nastroje, powiedzmy, nieco się uspokoiły społeczne po trylogii sequeli, niezależnie od tego, jak je oceniamy. I teraz może jest coś nowego. Może, mam nadzieję, jakieś wnioski zostaną wyciągnięte. Ale na razie to tak naprawdę są wszystko i wyłącznie tylko spekulacje nasze, które są luźne i może nieco zostaną rozwiane, potwierdzone albo zaprzeczone podczas tegorocznego Celebration. Dobrze, moi drodzy, ale teraz taki punkt najbardziej ode mnie, można by powiedzieć, bo w sumie można sobie zadać jedno zasadnicze pytanie: czy my potrzebujemy filmów gwiezdnowojennych? I jestem święcie przekonany, że spośród Was, moi słuchacze, czy też widzowie, jak i spośród wielu, wielu fanów pojawią się głosy, które uważają, że nie, że Gwiezdne Wojny nie powinny być kontynuowane, jeżeli chodzi o filmy. I będą to głosy, które będą zarówno mówiły, że po prostu Gwiezdne Wojny mogą rozwijać się inaczej, że mamy te trzy trylogie, one są zamknięte i dziękuję bardzo i na przykład spin-offy nam nie podchodzą. Będą tacy, którzy są na tyle zrażeni po trylogii sequeli, że uważają, że Disney nieważne, czy też nowy Lucasfilm, nieważne czego się tknie i tak będzie beznadziejny. Argumentacja może być różna, ale są osoby jak najbardziej, które uważają, że nie powinniśmy mieć tych filmów. Ja jednak stoję po tej stronie, która chciałaby te filmy i mam jakby trzy główne argumenty, które przekonują mnie, które absolutnie nie są po to, żeby was przekonać ewentualnie na siłę, ale o których wam daję znać. Więc pierwsza rzecz jest taka, że Gwiezdne Wojny mają, delikatnie rzecz ujmując i szczególnie w aspekcie filmowym, zszarganą niesamowicie reputację, bo jakiś czas temu, już kilka lat temu, gdzieś w żartach, nie żartach rzuciłem hasło na zasadzie i tak skasują. I kiedy dostaliśmy zapowiedź kolejnego jakiegoś tam filmu gwiezdnowojennego, ja do swoich znajomych mówiłem, dobra, bez jaj, i tak to skasują, i tak to skasują, więc nie ma co się napalać. Wtedy miał być to żart. Problem jest taki, że ten żart stał się rzeczywistością, ponieważ biorąc pod uwagę historię gwiezdnowojennych filmów z nowych Gwiezdnych Wojen, czyli od Disneya, nadal przypominam, że raptem 5 filmów doczekało się autentycznej realizacji filmowej, z czego tylko jeden film nie miał żadnych problemów producenckich, scenariuszowych, reżyserskich itd. Mam tutaj na myśli The Last Jedi, który jako jedyny od początku do końca został zrobiony tak, jak miał być zrobiony, bo nawet Przebudzenie Mocy miało problemy gdzieś tam ze scenariuszem na początku, chociaż no nie było ono jakieś tam może bardzo gigantyczne, gigantyczne. Ale później oczywiście mieliśmy akcję z Łotrem 1, gdzie w sumie ciężko jest nam powiedzieć do końca, kto jest scenarzystą tego filmu.
Potem mieliśmy oczywiście całą imbę, bo inaczej tego nie można nazwać, z Solo, a na końcu mieliśmy oczywiście The Rise of Skywalker, zmianę reżysera i tak dalej, i tak dalej. I nie zrzucam tutaj na nikogo winy z producentów, pisarzy, reżyserów i tak dalej. Nie o to mi chodzi. Fakt jest taki, że tylko i wyłącznie The Last Jedi nie miał żadnych problemów, jeżeli chodzi o proces produkcyjny. A jeżeli chodzi o zapowiedzi, no nie oszukujmy się. Czy ktoś jeszcze pamięta, że miał być film o Bobie Fetcie od Josha Tranka? Dobra, on trafił w jakiejś formie, powiedzmy, jako Book of Boba Fett. Miał być film o Kenobim, trafił jako serial i to w pewien sposób jest zrozumiałe, bo pamiętajmy w pewien sposób, że no Disney Plus to jest platforma streamingowa, na którą musi być content, więc te seriale gwiezdnowojenne i nie tylko będą produkowane. Ale mieliśmy mieć oczywiście trylogię Riana Johnsona, która jest kotem Schrödingera świata Gwiezdnych Wojen. Jakby nawet ja, znaczy, ja nie wiem, ja nie mam bladego pojęcia, czy ta trylogia będzie, czy nie będzie. Najnowsze plotki mówią, że Rian Johnson chce nadal to robić, ale na razie jest zajęty, nie wiem, trzecim Knives Out, czy jakimiś innymi projektami, więc równie dobrze możemy o tej trylogii zapomnieć. Ale miały być filmy od twórców Gry o Tron, poszły do kosza. Miała być Patty Jenkins, poszła do kosza. Mieliśmy mieć Kevina Feige, też poszedł do kosza. I nawet już teraz pewnie wylatują mi z głowy jeszcze kolejne i kolejne i kolejne zapowiedzi, czy jakieś informacje, które gdzieś tam miały być. I nawet nie ma nic złego w tym, że jakieś projekty ostatecznie nie dochodzą do realizacji. To jest w porządku, to się zdarza takie rzeczy. Tylko problem jest taki, że w Lucasfilmie osiągnęliśmy już poziom memiczności. Naprawdę, to już jest żałosne. Pod względem takim filmowym, moim zdaniem, jako fan Gwiezdnych Wojen, mi jest trochę wstyd, że moja marka w taki, a nie inny sposób sobie radzi. I generalnie rzecz ujmując, o ile Gwiezdne Wojny radzą sobie, no jako tako całkiem nieźle bym powiedział, oczywiście głównie seriale telewizyjne, przede wszystkim Mando i nadchodząca Ahsoka będą budowały tą renomę Gwiezdnych Wojen, bo nie oszukujmy się, nieważne jak oceniamy Mandalorianina, on jest naprawdę dużym sukcesem. Książki dają sobie, powiedzmy, radę w tej swojej niszy, jakiej zawsze istniały. The High Republic jest całkiem przydatną rzeczą, ale no raczej dla nerdowskiej części. Komiksy, no moim zdaniem mają problem, ale to też jest raczej coś mniejszościowego. Gry komputerowe może się odrodzą, może się nie odrodzą, ale mimo wszystko największa siara, największy wstyd, największy problem jest przy właśnie filmach. I to jest najbardziej bolące, bo filmy są tą główną rzeczą i jeżeli wyjdzie rzeczywiście ten film w 2025 roku, nieironicznie do samego końca będę mówił, jak zobaczę film w kinie, to wtedy będę wiedział, że film gwiezdnowojenny wyszedł, bo jest po prostu ten niesmak w całej społeczności, mi się wydaje, jest cały czas to poczucie, że halo, albo macie plan, albo zakładacie, że jeden film na, nie wiem, powiedzmy 5-10 lat i okej, i my to wiemy, albo robimy model bondowski, czyli co 3-4 lata jeden film, albo robimy MCU, gdzie 2-3 filmy rocznie, okej, tylko miejmy jakieś poczucie kierunku, jakiegoś poczucie tego, że zmierzamy w odpowiednią stronę, Bo cały ten bajzel z tą wisienką na torcie dla mnie, którą jest Patty Jenkins, pokazuje nam, że to jest niczym rzucanie się, niczym bieganie w kółko kurczaka bez głowy. To jest pewnego rodzaju bajzel, który nie mam szczerze mówiąc nawet bladego pojęcia, z czego wynika. Czy on wynika z tego, że Kathleen Kennedy nie ogarnia całego tematu? Czy może jest ktoś w Disneyu, kto to wszystko narzuca? Czy może Lucasfilm jest tak zależny od Disneya, że nie może nic zrobić? Czy może jakieś jeszcze inne zawirowania? Czy jakieś magiczne tabelki w Excelu pokazują, że trzeba tak robić, bo w ten sposób się robi dym? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, ale cała ta sytuacja jest dla mnie niezwykle smutna, irytująca i mam nadzieję, że prędzej czy później jednak ona się poprawi. Drugi argument, moim zdaniem, jest na tej zasadzie, że głównym wyznacznikiem Gwiezdnych Wojen są filmy. I mówię to oczywiście z perspektywy najnowszych filmów i mojego, powiedzmy, fanostwa od 2014 roku, tak? Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że w starym kanonie budowany przede wszystkim głównym kierunek był wyznaczany przez inne rzeczy, przez twórców książkowych, komiksowych, czy też gier komputerowych, tylko że wtedy wiedzieliśmy, że nie będzie żadnych filmów. I teraz wiemy, że jest ta możliwość, że jest chęć zarobienia przez Lucasfilm i Disney. Natomiast jednak Gwiezdne Wojny, wydaje mi się, najbardziej są napędzane właśnie przez filmy, bo pewnego rodzaju nie czuję za bardzo kierunku kreatywnego, w którą moglibyśmy stronę zmierzać. Co mam na myśli? Bo pomijając The High Republic, The High Republic sobie działa we własnej bańce, to sobie działa i funkcjonuje jak najbardziej. Komiksy duszą się praktycznie w zdecydowanej większości w okresie starej trylogii. Książki gdzieś tam luźno sobie wyskakują, ale książki ogólnie zawsze są, powiedzmy, drugoplanowe. Mamy seriale, które krążą między epizodem 6 i 7 i stworzyły sobie własne uniwersum i gdzieś tam się w tym wszystkim kiszą. I cały czas jednak patrzę na ten film po epizodzie 9 jako właśnie ten nowy kierunek. To, co by nam nadało, zagospodarowałoby ten obszar, który ma potencjał. Ja cały czas uważam, że jest jak najbardziej potencjał na to, żeby po epizodzie 9 stworzyć historię Gwiezdnych Wojen, która będzie przyjemna, która będzie interesująca i w pewien sposób może poprawi nieco wrażenia po epizodzie, po trylogii sequeli. Dla mnie po prostu filmy byłyby najzwyczajniej w świecie tym wyznacznikiem jakiegoś kierunku rozwoju Gwiezdnych Wojen. No i po trzecie, najbardziej prywatny, najbardziej prosty powód, bo ja chcę zobaczyć Gwiezdne Wojny na dużym ekranie. Jakby nieważne jak oceniamy filmy, nieważne jak oceniamy to, co wyszło do tej pory, premiery gwiezdnowojenne, wyczekiwanie na to, nowego rodzaju gadżety, informacje fabularne, książki, komiksy, to wszystko w pewien sposób budziło hype. Jakby nie zrozumcie mnie źle, nadal jak teraz wychodzą książki i komiksy, to jest fajnie, ale to nie jest aż tak bardzo popularne. Jakby okej, seriale telewizyjne jak najbardziej nadrabiają to co nieco, ale kiedy były filmy, wszyscy czekali w jakiś sposób na te filmy, wszyscy w jakiś sposób się interesowali, nowi ludzie dochodzili do fandomu, nowi ludzie się tym interesowali i tak dalej.
I dawało to pewnego rodzaju radochę, dawało to pewnego rodzaju dyskusję, dawało to pewnego rodzaju zabawę i najzwyczajniej w świecie chciałbym znowu ze znajomymi pójść w kostiumach na premierę filmu Gwiezdnowojennego. Znów chciałbym dyskutować dziesiątki godzin na temat dwugodzinnego filmu, bo jest to przyjemne, daje to pewnego rodzaju nadzieję, jak i również byłoby, miejmy nadzieję, jakimś kopniakiem dla mnie, ale też pewnie dla innych fanów, żeby nadal siedzieć w tym wszystkim i nadal w pewien sposób interesować się tymi Gwiezdnymi Wojnami i w pewien sposób byłoby to pewnego rodzaju takim dolaniem paliwa do baku, jeżeli tak to mogę określić. Generalnie rzecz ujmując, najzwyczajniej w świecie ja po prostu chciałbym, żeby Gwiezdne Wojny znów w sensowny sposób zawitały na duży ekran. No dobrze, moi drodzy, tak więc tyle. Tak więc tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o filmy gwiezdnowojenne. Co będzie, co nie będzie, w sumie ciężko powiedzieć, zobaczymy, przekonamy się sami. Jak i również no, czekamy na Celebration, bo zakładam, że mimo wszystko na Celebration dostaniemy jakieś informacje, dostaniemy zapowiedzi, albo chociaż przynajmniej wstępne wskazówki, co to właściwie to wszystko będzie. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam Was oczywiście do komentowania, jak i również przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!